dobry, Polska. To jest szkolna ekspedycja. Znajdujemy się aktualnie w wiosce bedoinów na pustyni Rum w Jordanii. Chcemy was prowadzić po naszej okolicy. Zaczniemy od naszego pokoju gościnnego, w którym przygotowano nas tradycyjną beduińską herbatę, która w sumie jednym co się wyróżnia to dużą ilością mięty w środku. Jest tutaj reszta naszych um, uczestników oraz Pan Adam. Przejdziemy teraz, pokażemy Wam naszą stołówkę. Budynek przed nami to stołówka, w której normalnie jemy śniadania, obiady, kolacje. No, bo... Tutaj przed nami jest budynek łaźni oraz toalety. Z jakiegoś powodu to jest najbardziej luksusowy budynek w tym całym obozie. No, po prostu na tronie czujesz się jak król. Tak bym to ujął. Teraz pokażemy Wam nasze namioty, w których śpimy i po prostu no, odpoczywamy też. Tutaj mamy łóżka, jest to ten większy namiot. No, co można zobaczyć po właśnie ilości łóżek. To było na tyle z tego, co możemy wam pokazać. Dziękujemy za uwagę i zachęcamy do naszego śledzenia losów ekspedycji na Facebooku. Szanowni, pomachaj. I'm myself so wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turned back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And I 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Couldn't one in a dozen, the other eleven give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could've moved away. But now I see what you're doing. From nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven get something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven get something from nothing. Life changes just open the door. One thing's certain, I'll always be. One.